Witam wszystkich widzów w najnowszym wydaniu wiadomości INV. W tym tygodniu można było zauważyć, że rynki finansowe weszły w fazę oczekiwania na koniec roku, ale mimo to działo się sporo. Zapraszam więc do oglądania. Przypominam, że treści znajdujące się w tym filmie nie są poradą inwestycyjną, wyrażają jedynie poglądy autora. Rozpocznijmy od informacji, która pojawiła się na samym początku tygodnia, już w poniedziałek. Yahoo Finance przekazuje za Bloombergiem, Chiny sygnalizują śmiałą, odważną stymulację gospodarki w przyszłym roku jako odpowiedź na powrót do władzy Donalda Trumpa. W artykule czytamy, że najwyższe władze Chin sygnalizują odważne działania mające na celu wesprzeć gospodarkę w przyszłym roku. Mówią bezpośrednim językiem odnośnie stymulowania gospodarki, jakich nie używali już od lat, jako że Chiny przygotowują się do wojny handlowej ze Stanami Zjednoczonymi po objęciu prezydentury przez Donalda Trumpa. W jaki sposób ta stymulacja gospodarki będzie prowadzona? Oczywiście przez umiarkowanie luźną politykę pieniężną. I będzie to miało miejsce w formie obniżek stóp procentowych i zmiany strategii określają dotychczasową jako roztropną, która była prowadzona przez 14 lat. Chińskie Politbiuro opowiada się za prowadzeniem bardziej proaktywnej fiskalnej polityki, która będzie polegała na zwiększeniu fiskalnego deficytu z 3% obecnie. To otwiera drogę do zwiększenia ilości pożyczanych pieniędzy na poziomie centralnego rządu, aby wesprzeć i podkręcić obecnie słabnącą gospodarkę. Władze chińskie nie przedstawiły co prawda, jak w szczegółach miałaby wyglądać ta łagodna polityka pieniężnej, stymulacja gospodarki poza obniżkami stóp procentowych i zwiększenia deficytu budżetowego. Natomiast nie ulega wątpliwości, że wprowadzenie przez Donalda Trumpa ceł w wysokości 60% na chiński eksport, nie ulega wątpliwości, że będzie miało bardzo duży wpływ na przepływ towarów pomiędzy Chinami a Stanami Zjednoczonymi. No i Chiny po pierwsze muszą szukać nowych rynków zbytu. No między innymi tutaj na celowniku jest Europa, aczkolwiek gospodarka europejska obecnie nie wydaje się zbyt atrakcyjnym partnerem. No i oprócz tego stymulować i zwiększać popyt wewnętrzny. No cóż, władze również chińskie, jak widać, nie mają specjalnie innego sposobu na poprawienie działalności gospodarki, jak dosypanie do niej dodatkowych pieniędzy. Faktem jest, że w Chinach mamy do czynienia obecnie z deflacją, no a zwiększenie napięć handlowych będzie ją tylko pogłębiać. Więc ta stymulacja gospodarki ma oczywiście tutaj uzasadnienie, no ale wiadomo, z czym to się wiąże. Z rozwodnieniem waluty, którą Chiny się posługują, czyli juana. No nie muszę tutaj dodawać, jaki to ma wpływ i będzie miało wpływ na aktywa takie jak metale szlachetne. Jeśli zaś chodzi o surowce energetyczne, a także przemysłowe, sprawa nie jest już tak oczywista, dlatego że oczywiście stymulacja gospodarki wpływa pozytywnie na ceny tych aktywów, no ale z drugiej strony taryfy celne, które mają być wprowadzone przez Stany Zjednoczone, no uderzą jednak w gospodarkę. No i podstawowe pytanie tutaj jest takie, czy ta stymulacja gospodarki zrównoważy spowolnienie wynikające z wprowadzonych taryf celnych. Po półrocznej przerwie Chiny wznawiają zakupy złota do swoich rezerw. W listopadzie, korzystając z korekty cenowej na złocie, Chiny oświadczyły, że zakupiły 160 tysięcy uncji złota, co jest równowartością troszkę ponad 5 ton. Nie są to może duże zakupy, ale dla rynków sam fakt wznowienia oficjalnych zakupów ma znaczenie symboliczne i pokazuje, że cena z listopada stała się na tyle atrakcyjna, że Chiny zdecydowały się na pokazanie zwiększenia swoich rezerw w złocie, a to może oznaczać, że koniec korekty jest już blisko. Przejdźmy teraz do wykresów. Wykres złota. Informacja o planowanych pakietach stymulacyjnych gospodarki w przyszłym roku przedstawionej przez Chiny spowodowało, że złoto ruszyło mocno do góry. W środę i w czwartek pojawiły się bardzo ważne dane z gospodarki amerykańskiej dotyczące inflacji. Środowe dane odnośnie inflacji CPI były dokładnie, idealnie trafione z prognozami. Rynek przyjął to bardzo dobrze. Właściwie wszystkie aktywa poszły do góry. No już zupełnie inaczej było w czwartek, kiedy to pojawiły się dane o inflacji producenckiej PPI i okazało się, że inflacja ta poszła do góry. I to można powiedzieć, że nawet dosyć znacząco, osiągając rok do roku poziom 3%, a wzrost nastąpił z 2,6%. Przez trzy kolejne dni od poniedziałku do środy złoto wzrosło o ponad 3%. I co ważne, kurs zamknięcia znalazł się powyżej górnej krawędzi tej czerwonej świecy, a to w analizie technicznej oznacza jej negację lub anulowanie jej siły sprawczej. Co ciekawe, wyrysowała się tutaj świeca z dużym knotem od dołu, co świadczyłoby, że kurs będzie szedł do góry, osiągając poziom nawet 3770. No ale okazało się, że wyższa niż oczekiwana inflacja PPI bardzo negatywnie odbiła się na kursie metali szlachetnych, w tym złota, i kolejne dwa dni to mocne spadki na złocie. Nie będę w tej chwili spekulował, co było przyczyną takich spadków. Zatrzymaliśmy się na poziomie ceny spod 2650 dolarów. Sprawdźmy teraz, w jakich warunkach te ruchy cenowe były wykonywane. Obligacje amerykańskie dziesięcioletnie, przerzucę wykres na wykres tygodniowy, żeby łatwiej było widzieć. No generalnie rentowności ostro poszły do góry, czyli kapitał z rynku obligacji wypływał. Wzrost dziesięciolatek aż o 0,5%, trzydziestolatki jeszcze więcej. Krzywa rentowności pozostała bez zmian. No i dolar również wzmocnił się o 0,9%. W sumie można powiedzieć, że na pewno nie były to dobre warunki dla złota. I co dalej? Najprościej można by powiedzieć, że nie wiadomo, gdyż każde wydarzenie może mieć wpływ na wybicie się kursu w górę lub w dół. Przypominam, że w przyszłym tygodniu w środę będzie posiedzenie FOMC, na którym zostanie podjęta decyzja o obniżeniu stóp procentowych o 25 punktów bazowych. To jest w tej chwili już uważane na rynku jako pewne, ale bardzo ważny będzie komentarz Jerome Powella co do dalszych działań banku centralnego oraz odnośnie potencjalnych następnych obniżek stóp. A jeśli chodzi o wykres złota, to jak widzimy, złoto bardzo ładnie znajduje się aż w trzech kanałach z bokami równoległymi, no i być może w przyszłym tygodniu nastąpi jakieś wybicie. Co nam prawdopodobieństwo mówi o następnych ruchach? Że złoto prawdopodobnie zejdzie jeszcze do poziomu 2617, może nawet do 2605, Ale jak widzimy tutaj mamy do czynienia z bardzo mocnym wsparciem i od tego momentu złoto powinno odbijać w górę i dojść przynajmniej do 2740 albo nawet do 2780. To, co sprawia, że bardzo pozytywnie patrzę na kształtowanie się cen złota już w najbliższej przyszłości, to deficyt budżetowy Stanów Zjednoczonych, który w pierwszych dwóch miesiącach przyszłego roku planowany jest na poziom 624 miliardy dolarów, a planowane wydatki przekraczają dwukrotnie zaplanowane dochody budżetowe. A tutaj na znanym już Wam liczniku długu amerykańskiego mamy kwotę długu przekraczającego już 36 bilionów 220 miliardów dolarów. Roczne odsetki płacone od tego długu to już ponad bilion dolarów. No i do tego cały czas ten dług trzeba rotować. Ale jeśli chodzi o gigantyczny deficyt budżetowy, Stany Zjednoczone nie są osamotnione. Proszę spojrzeć na wykres deficytu budżetowego Polski w miliardach złotych. Tak, to co widzicie, to rzeczywistość, nie trzeba przecierać oczu ani regulować monitorów. Wzrost deficytu w roku 2024 no jest tutaj naprawdę spektakularny, a założenia budżetowe na rok 2025 to aż 289 miliardów złotych deficytu, który trzeba będzie pokryć z długu, emitując obligacje. W jaki sposób te gigantyczne długi państw można obsłużyć? No musi dojść do monetyzacji tego długu i w pewnym momencie będą musiały wkroczyć banki centralne, kiedy okaże się, że nabywców na ten wzrastający dług po prostu zabraknie. Jeżeli ten film Ci się podoba, kliknij łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Jest to bardzo ważne, gdyż subskrypcje pozwalają kanałowi się rozwijać, a stawiając Ciebie na pierwszym miejscu, kanał nie ma ani patronów, ani sponsorów. W tym tygodniu jedną z najbardziej zaskakujących decyzji było obniżenie przez Narodowy Bank Szwajcarii stóp procentowych o 50 punktów bazowych. Główna stopa procentowa po tej obniżce wynosi już tylko 0,5%. W tym tygodniu również Europejski Bank Centralny obniżył stopy procentowe o 25 punktów bazowych, ale to akurat było w pełni przewidziane przez analityków. Dla srebra i platyny na rynku polskim bardzo ważnym wydarzeniem będzie wprowadzenie pełnego VAT-u od sprzedaży od początku przyszłego roku. Więcej na ten temat W filmie opublikowanym w miniony czwartek, link do filmu w górnym rogu, polecam oglądnąć. Sprawdźmy, jak wygląda sytuacja na wykresach. Srebro, początek tygodnia oczywiście bardzo dobry i podobnie jak złoto, w środę srebro znalazło się na granicy wybicia z kanału horyzontalnego. Już w pewnym momencie kurs był powyżej 32 dolarów i 15 centów, a potem nastąpiło magiczne odwrócenie kierunku i czwartek, piątek dość mocne spadki. I z technicznego punktu widzenia srebro znajduje się obecnie w ważnym miejscu, a mianowicie na linii trendu wzrostowego. Ja tutaj dużo mówię o tych ważnych poziomach wsparcia, oporu. One mają bardzo duże znaczenie, dlatego że handel w dużej mierze odbywa się przez algorytmy. Algorytmy te linie również wychwytują i jeżeli na przykład srebro w ciągu tygodnia zdołałoby wybić się powyżej na przykład tej linii, to algorytmy dostaną sygnał zakupu i bardzo szybko, w tym przypadku srebro, znalazłoby się na poziomie 35 dolarów. No ale jak widać, duzi gracze zadecydowali inaczej. Nie udało się sforsować tego oporu, no a następnie nastąpiło zrzucenie kursu w dół. No i jesteśmy na poziomie wsparcia. Co będzie się dalej działo? No zobaczymy oczywiście w przyszłym tygodniu. Cały czas podkreślam i nie zmieniam zdania, że srebro ma świetne perspektywy. W przyszłym roku może stać się czarnym koniem rynków kapitałowych. Natomiast trudność w krótkim zwłaszcza terminie polega na tym, że srebro jest częściowo uznawane za metal przemysłowy i gdyby gospodarka światowa weszła w recesję, jest duże niebezpieczeństwo, że tak się stanie po wprowadzeniu taryf celnych, no to srebro będzie to odczuwać i będziemy mieli jeszcze zejścia w dół. Jeżeli będzie faktycznie taki scenariusz makroekonomiczny się materializował, no to on jest bardzo dobrym scenariuszem dla złota, dlatego że kapitał będzie wychodził przede wszystkim z rynku akcji i trafiał do obligacji oraz do metali szlachetnych, przede wszystkim złota. Złoto, jeżeli zacznie mocno zyskiwać, no to pociągnie również za sobą z opóźnieniem do góry srebra, a potencjał do wzrostów na srebrze jest olbrzymi. Platyna zgodnie z oczekiwaniami grawituje w dół i prawdopodobnie w najbliższym czasie będzie testować poziom 905 dolarów i będzie to poziom już bardzo ciekawy do zakupów. No platyna jest ewidentnie niedowartościowana, no ale taki stan może trwać jeszcze przez jakiś czas. Spójrzmy na inne surowce. Ropa naftowa po raz kolejny wyratowała się od głębszych spadków. Poziom 68 dolarów za baryłkę został już w poniedziałek obroniony. No i tym razem akurat ropie naftowej informacje o wyższej od przewidywań inflacji PPI tym razem nie przeszkadzały i cały tydzień zakończyła na dość mocnym plusie. To, co jest niebezpieczne bardzo z punktu widzenia analizy technicznej, to przetestowanie tydzień temu po raz kolejny siły wsparcia poziomu 67-70 dolarów. Za którymś razem ten poziom, jeśli zostanie przebity, no to spadki zyskają na sile. Gaz, który ma, jak podkreślam, olbrzymi potencjał wzrostowy, mijający tydzień spadek o 5%, co dla gazu nie jest niczym szczególnym. Notowania pozostają powyżej trendu wzrostowego. Jak podaje portal natgasweather.com, powołując się na raport EIA dotyczący stanów magazynowych, w poprzednim tygodniu zanotowane zostały spadki stanów magazynowych o 190 jednostek, podczas gdy średnia pięcioletnia w tym okresie wynosiła spadek o 71 jednostek. To są oczywiście stany magazynowe w Stanach Zjednoczonych. Pomimo tego, że nie mieliśmy jakichś specjalnie dużych mrozów, to nadwyżki magazynowe gazu, z którymi obecnie mamy do czynienia, w porównaniu do średniej pięcioletniej, zmniejszyły się już o połowę i wynoszą 165 jednostek. Co to oznacza? Że jeżeli pojawiłyby się niższe temperatury przez na przykład półtora tygodnia, nie mówiąc już o jakichś bardziej długotrwałych mrozach, no to nadwyżki zostaną bardzo szybko skonsumowane, no a kurs będzie ruszał w kierunku północnym. I to w sposób dosyć gwałtowny. No ale na razie tak się nie dzieje, pogoda jest dosyć łagodna.
No ale zima dopiero przed nami. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za wpisy, komentarze, pytania, które pojawiły się pod poprzednimi filmami. Pozytywne komentarze są dla mnie niezwykle cenne, gdyż stanowią potwierdzenie, że treści, które przygotowuję dla Was, są Wam pomocne. To oznacza, że nie wykonuję pracy niepotrzebnej oraz że misja kanału jest realizowana prawidłowo. Pod filmami pojawia się także sporo opinii odnoszących się do tematów poruszonych w filmach i bardzo dobrze. W wielu przypadkach wpisy w komentarzach są tak naprawdę uzupełnieniem treści znajdujących się w filmie. To jest wspaniałe. Osoby poszukujące wiedzy na dany temat, oprócz oglądania filmu, czytają również sekcję komentarzy. I właśnie dzięki komentarzom uzyskują bardziej kompleksową, z różnych punktów widzenia wiedzę na dany temat. Dlatego, jeśli chcecie coś dodać do tematu poruszanego w filmie, to odważnie piszcie. Wielu z Was ma bardzo dużą wiedzę. Zachęcam do dzielenia się nią z innymi. Zdaję sobie sprawę, że moje filmy nie są doskonałe. Niektóre tematy poruszam bardzo ogólnikowo. Mogę pominąć ważne aspekty danej sprawy. Dlatego proszę o uzupełnianie. Zapewne jesteście z różnymi bagażami doświadczeń w różnych dziedzinach. Jeśli uznacie, że coś może być użyteczne dla innych, napiszcie. Mogą to być także głosy polemiczne. Jak najbardziej. Niech się wywiązują dyskusje. Czujcie się także upoważnieni do odpowiadania na pytania, które się pojawią. Jak ktoś czuje się na siłach odpowiedzieć, to proszę odpowiedzieć. Proszę też mieć dużą dozę zrozumienia dla prostych pytań, aby nie traktować ich jako głupich. Tematyki poruszanej na kanale nie uczą w szkołach, ani nawet na uczelniach, i to ekonomicznych. Zastanówmy się, skąd każdy z nas ma wiedzę odnośnie gospodarki, światowej ekonomii, rynków finansowych, a także analizy technicznej, czy też poszczególnych aktywów. Ktoś nam to przekazał. Gdzieś znaleźliśmy te informacje właśnie w internecie, może w jakiejś książce. Może ktoś nam to przekazał zwyczajnie z potrzeby serca. To dzielmy się z innymi tym, co sami otrzymaliśmy. Ze swej strony mogę powiedzieć, że staram się nie dominować dyskusji w komentarzach. Zapewniam, że wszystkie komentarze dokładnie czytam, ale rzadko odpowiadam. Z założenia to nie ma być teatr jednego aktora. Projekt INVnet jest po to, aby każdy, kto się z nim zetknie, lepiej rozumiał rzeczywistość, głównie ekonomiczną, lepiej zarządzał swoimi zasobami finansowymi, a przede wszystkim dobrze wykonał zadanie, które obecnie przed każdym z nas zostało postawione. Zapewnić, aby zgromadzony majątek nie zniwelował się w obecnych turbulentnych czasach.
Dzieląc się wiedzą nawzajem, jestem przekonany, że jesteśmy w stanie to zadanie wykonać bardzo dobrze. Market Watch ostrzega, że taryfy celne, które ma wprowadzić Donald Trump, uderzą rynek akcji szybciej, niż się tobie wydaje. No cały czas mocno zastanawiające jest ignorowanie przez rynki wprowadzenia obiecanych taryf celnych. No ale jak tutaj słusznie zauważa autor artykułu, rynki obecnie traktują groźby wprowadzenia taryf celnych bardziej jako narzędzie negocjacyjne niż realne zagrożenie, że te taryfy celne zostaną w pierwotnej wersji wprowadzone. Sprawdźmy teraz indeksy giełdowe. Chiny, indeks Hang Seng. Jak widać, na niewiele zdały się zapowiedzi stymulacji gospodarczej przez władze chińskie po początkowym wystrzale. Tutaj mamy wykres tygodniowy. Ostatecznie wzrost tylko o 0,5%. WIG20 zupełnie dobry obraz, co prawda w minionym tygodniu spadek o 1,6%, ale wybił się z kanału spadkowego tydzień wcześniej. No i na razie do tego kanału nie wrócił. Być może jeszcze do końca roku zobaczymy jakieś wzrosty. Pod ubiegłotygodniowym filmem jedna osoba zwróciła uwagę w komentarzu na świetne zachowanie indeksu DAX, niemieckiego indeksu, pomimo napływających złych wieści z gospodarki niemieckiej. No i świetne nastroje są nadal kontynuowane. Spadek o tylko 0,1% w minionym tygodniu. I jeszcze rzut oka na indeksy amerykańskie, którym już zdążyliśmy się przyzwyczaić, nie przeszkadza perspektywa wprowadzenia ceł, perspektywy spowolnienia gospodarczego, ani nawet podwyższona inflacja. Indeks Nasdaq znowu do góry, aż o 3%, już jest powyżej linii oporu. S&P 500. No tu jest ciekawa sytuacja, pomimo kilkukrotnych prób nie udaje się wybić z kanału wzrostowego i cały czas jesteśmy tutaj przy górnej granicy tego kanału. No zobaczymy, co będzie dalej. No indeks Dow Jones w mijającym tygodniu dosyć słabo, spadek o 1,8%, no ale trend wzrostowy tutaj jest cały czas bardzo mocny. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego weekendu oraz przyszłego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia wkrótce. Paweł.